Then only for a minute.
Hejka, witajcie na moim kanale Pika Nadia. Dzisiaj będziemy robili opening paczki yy, wojowników. Ogólnie to chciałam powiedzieć, że to konto będzie o różnych rzeczach, dlatego nie narzekajcie, że ja nagrywam takie głupoty wcześniej, ale ja nie wiedziałam, co ja nagrywam do tego YouTube'a. Teraz zrozumiałam, bo jestem już nastolatką. I ogólnie tutaj jest taki otworek, więc otwieramy. Już to coś zostało otworzone. I jest takie coś. O, otwieramy, otwieramy, otwieramy. Coś tutaj jest.
No oczywiście wojownicy są.
Wyciągamy pierwszą książkę i pierwsza jest, to jest Wojownicy, nowela Życzenie liściastej sadzawki. Ogólnie to strony są różne. Mi się ogólnie dosyć podoba. Tutaj jest duża seria wojowników. Ja ogólnie mam dużo woj- książek z wojowników, dlatego jeżeli będziecie chcieli, żebym ja yy, nagrała yy, ogólnie yy, no, żebym pokazała wszystkie książki z moich wojowników, no to zostawiajcie lajka. Ma być sto łapek w górę. I też zachęcam do zasubskrybowania. Bo wierzcie mi, teraz będzie się dużo działo na tym kanale. A druga książka to jest Zemsta Klonowego Cienia. Też nowela. I yy, no ogólnie tak wygląda z tyłu. Wszystkie książki. Yy, tutaj ogólnie też są stronki. Ogólnie bardzo mi się podoba ta okładka. To jest po prostu cudeńko. I nie wiem, to mi się kojarzy, że jak jest tak mało stron ta nowela, no to że taki bardziej komiks, ale nie, komiks ma mniej stron. I ogólnie to były dwie książki, które openingowałam w tym odcinku. Na razie! I teraz mówię na serio, że naprawdę zachęcam do zasubskrybowania, bo wtedy pokażę wszystkie książki z wojowników, jakie ja mam. Bo ja już długo czytam wojowników. No więc zachęcam i na razie widzimy się w następnym odcinku.